Jesteśmy w tym momencie na torze Poznań. Ten tor jest homologowanym, jest torem bezpiecznym, a nam zależy na Waszym bezpieczeństwie, na Waszym poprawianiu umiejętności. Dziś chcielibyśmy Wam powiedzieć dwa słowa na temat flag, które obowiązują. Flaga czerwona, jedna z najważniejszych flag na torze, oznacza przerwanie treningu, przerwanie wyścigu. W każdym razie zatrzymujemy jazdy po torze. Nieważne z jakiej przyczyny, czy jest to wybiegnięcie zwierzęcia, czy poważny wypadek, czy jakiś olej na torze, z jakiejkolwiek przyczyny przerywamy trening. Zależy nam na tym, aby wasze bezpieczeństwo było najważniejsze, więc zwalniamy, przejeżdżamy spokojnie tą strefę i przy pierwszej nadarzającej się okazji zjeżdżamy wjazdem do pit lane. Pamiętajcie, czerwona flaga będzie pokazywana na całym torze, na wszystkich stanowiskach sędziów. Żółta flaga oznacza niebezpieczeństwo na torze. W większości przypadków oznacza wypadek, że ktoś wywrócił się. Mamy niebezpieczeństwo, zwalniamy, przejeżdżamy bezpiecznie tą daną strefę. Bezwzględny zakaz wyprzedzania. Tak więc przejeżdżamy spokojnie, ostrożnie, nie wyprzedzamy. Jeśli zobaczycie dwie żółte flagi, w tym momencie zwróćcie na to uwagę. Poważna sprawa. To znaczy, że ktoś lub coś zostało na nitce toru. O ile w przypadku jednej flagi tor jest bezpieczny, bo tor jest pusty, ktoś wywrócił się, leży w strefie bezpieczeństwa, w tych strefach żwirowych. O tyle dwie żółte oznaczają, że mamy motocykl lub motocyklistę na samym środku toru. Bądźcie ostrożni, bo nigdy nie wiecie, kiedy to wy zostaniecie na nitce toru. Przejeżdżamy spokojnie, zwalniamy, nigdy nie wiemy, kiedy, w którą stronę osoba dana, która próbuje się pozbierać, będzie uciekać, czy w prawo, czy w lewo. Tak więc zachowujemy ostrożność, przejeżdżamy zwolniej, nie wyprzedzamy. Flaga zielona. Tor wolny, to tak jak na ulicy. Nie musimy się przejmować, tor jest czysty, możemy jechać. Możemy znowu wrócić do wyprzedzania, możemy spokojnie jechać, dalej pobijać swoje rekordy okrążeń, możemy bez żadnego problemu jechać pełnymi możliwościami, które posiadamy. Flaga zielona oznacza tor wolny. Flaga niebieska. Będziesz wyprzedzany. Zachowaj ostrożność, nie zmieniaj swojego toru jazdy, uważa ta osoba, która jest z tyłu. Twoim zadaniem jest trzymać swojego toru przejazdu i spodziewać się, że będziesz wyprzedzony. Jeżeli zaczniesz się oglądać, zamiast tyle toru, zajmiesz tyle. Tak więc zastanów się, po co utrudniać temu, który chce cię wyprzedzić. Niebieska flaga, będziesz wyprzedzany. Flaga w żółto-czerwone pasy. Uwaga, zmiana przyczepności nawierzchni. Może być to cokolwiek. Może być to piasek, trawa, kamienie jakieś, które ktoś wyjechał i wrzucił na to. Może być zwykła tablica rejestracyjna, która pojawia się gdzieś czasami, spadająca z motocykla. Wszystko, na co możecie najechać i mieć jakikolwiek poślizg. Przede wszystkim ta flaga informuje o tym, że może na torze pojawić się olej, dlatego popularnie wśród sędziów została nazwana olejówką. Tak więc żółto-czerwone pasy, uważajcie, coś śliskiego przed Wami. Zmiana przyczepności nawierzchni.
Biała z czerwonym diagonalnym krzyżem. Pierwsze krople deszczu. Spodziewajcie się, że gdzieś w najbliższej przyszłości może Was spotkać deszcz. Ale nie jest to wcale powiedziane. Pierwsze krople deszczu po prostu zaczynają kropić, zaczynają wychładzać opony. Pamiętajcie, że przyczepność wynika tylko i wyłącznie z temperatury opon. Pierwsze krople mogą ją wychłodzić oponę i możecie tą przyczepność lekko stracić. To jeszcze nie jest aquaplaning, to nie jest woda, która powstaje film wodny i spowoduje Wam poślizg. Ale miejcie świadomość, że temperatura opony może teraz gwałtownie zacząć spadać. Kombinacja dwóch flag, biała z czerwonym diagonalnym krzyżem i żółto-czerwone pasy, oznacza deszcz. Deszcz w najbliższej sekcji toru. Spodziewajcie się, że tam już jest mokro, czyli opony wychłodzą się bardzo szybko, przyczepność może drastycznie spaść i to tyle. Po prostu przed Wami mokry tor. Flaga czarna oznacza wykluczenie konkretnej osoby z treningu. Jeżeli zobaczycie ją, bardzo często pokazywana z numerem startowym zawodnika w czasie zawodów, w czasie treningów, pokazywana i dla indywidualnej osoby, która jedzie w torze. Chodzi po prostu o to, że albo coś nabroiliście, albo w większości przypadków u nas przekroczyliście normy hałasu. W związku z tym próbujemy zdjąć tylko i wyłącznie Was z toru, a nie całą grupę. Tak więc czarna flaga oznacza wykluczenie. Macie czas na to, żeby przejechać jedno okrążenie, zjechać do pitlane i dowiedzieć się, co się stało. Na pewno koordynator lub dyrektor zawodów przekaże Wam tą informację. Czarna z pomarańczowym kołem. Usterka techniczna. Jeśli zobaczycie taką flagę dedykowaną dla Was, obejrzyjcie się za siebie, zobaczcie, czy przypadkiem za Wami się nie dymi, czy na bucie nie macie oleju, bo jeżeli coś takiego, taka sytuacja występuje, zwolnijcie i zjedźcie jak najszybciej, odstawcie motocykl na trawę w pobliżu bandy. Tam już odpowiednie służby zaopiekują się Wami i Waszym motocyklem. Jeżeli jest to usterka typu, nie wiem, hałasujący wydech, latająca owiewka lub inna usterka techniczna, która nie do samego końca wpływa na bezpieczeństwo innych uczestników, spokojnie macie czas na to, żeby przejechać całe okrążenie i zjechać do pitlane. Po usunięciu usterki można jechać dalej. Biało-czarna szachownica to już ostatnia flaga, której używamy na torze, ale chyba najbardziej przyjemna, chociaż może niekoniecznie, bo już kończymy trening. Oznacza to zakończenie treningu, pokazywana zawsze na budce startera. Macie całe jedno okrążenie tylko i wyłącznie na to, aby wychłodzić motocykl, zwolnić, spokojnie wychłodzić hamulce i zjechać po tym okrążeniu do pitlane. Czarno-biała szachownica oznacza zakończenie treningu.